Siemka, teraz pokazuję, jak dodać do wroga funkcję, żeby do nas strzelał. Ja już mam tutaj y, znowu teraz dodany pistolet. I teraz dodaję projektile. I ustawiam to tak. I tutaj y, łączę S K. Ustawiamy na parent. Display arrow ma nie displayować się. Po prostu. Teraz dodaję rigid body. Ustawię na sfery i tutaj ustawiamy na zero kropka zero trzy, ale ktoś sam może ustawić na zero kropka zero jeden. OK. To będzie, to będzie projektile. Teraz dodajemy dwa event on timery i ustawiamy w nich tak i włączamy working at start. To będzie start i o tak. To musi. I też na event on timer w obu będzie tak samo ustawione. I w obu musimy, w, w obu musi być włączony y, working at start. Ok. Teraz dodaję event on location. Łączę z event on timer, y, car i cam y, first person. Ok. Cam first person będzie checking for entering offset one. Car będzie parent, event timer będzie znów start on condition. I tak to będzie ustawione. Ok. I teraz powinno zadziałać. No i działa. No, jak widać, to ładnie wszystko działa, więc cześć.